Cześć, siemanko, z tej strony ProOszust. Witam was w kolejnym odcinku ze serii Od nędzy do pieniędzy. Jak wiecie, to w poprzednim odcinku gospodarstwo mi spłonęło. No powiem, że nie jestem z tego faktu zadowolony. A kto by był? No. Kupiłem sobie nowe gospodarstwo i chcę je właśnie wam zaprezentować. Jedziemy. Światła. Zacznij, skrzynia poszła. Ledwo co ja te biegi mogę wrzucać. Trójka mi w ogóle wypadła. Tak samo wsteczny i to gospodarstwo jest tutaj. No. Fajne gospodarstwo, choć za wasze łapki w górę i za to jakby ubezpieczenie, nie, to no większość kasy na to poszła. Dobra, na tym gospodarstwie jest o taki fajny masejek, bo ja to wszystko kupowałem z tym gospodarstwem. Ponoć masej pali, zobaczymy. Podjedziemy do przodu. No fajny ten masejek. Mam nadzieję, że dobrze będzie w polu służył. Przecież to jest najważniejsze. Trochę tych motogodzin ma. Dobra, odstawimy. Jeszcze kupiłem 30. Na kombajn pojedziemy w przyszłym odcinku, w następnym. Kupić kombajn. O, to jest ta 30. To jest 330 wersja M. Fajna, żółta. Trochę mocy ma mało. Ale to na początek wystarczy. Zdrowa, nowa. Nic nie jest przegnite. Zobaczymy, czy odpali. Trzymaj, trzymaj. O, tutaj jest trochę ciężko. Ale pisali, że taka trochę ma słodnicę dziurawą i tam na taśmie jest sklejona, ale no widać, że się już zaczyna grzać. Ale też jest spoko. O, autosanka, bo z dwoma kupiłem. Big bag z nasionami. Obora, ale na razie w nim nic nie ma. W przyszłości sobie tutaj krowy kupię. O, kurnik, ale w nim też kury nie ma. No, taki kurniczek. No, wystarczy, nie wiem, tak na oko z 30 kur się zmieści. Stodoła. O, z górką! To na pewno będzie. Co ja gadam na kostki. A co tutaj jest? A, tutaj jest ten magazyn na zboże i tutaj miejscówka. O, to będzie na moją daczy. Na daczy idealne. A tu? A, to jest wejście do stodoły. No. Mamy tutaj sobie taką fajną unię.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć skibów. No nie wiem, z 2-3 metry to ma na pewno. Rozsiewacz. Ale nie wiem, jaki to jest marki. A, 45 km można. No wystarczy na początek. I on tu ma w ogóle tak. Ma miejsce na przyczepę przypięcie. No w dobrym stanie i brony. Dobra, wychodzimy. Miał być jeszcze siewnik. A, tu jest. No też fajny. Ale tego starego typu to się będzie zapychał mocno. No będzie. No i chałupa. Myślę, że spoko gospodarstwo kupiłem. No na początek powinno być wystarczające. A teraz tak trochę chciałbym po wsi przejechać. Zobaczyć, co gdzie jest. Na to jeziorko chciałbym bardzo pojechać. Tylko jak ja mam tam dojechać? Światła. Kierunek. Dobra, jedziemy. U, tutaj jakoś dziwnie się ludzie jeżdżą. Jak się do tego stawku dostać? Nie, może tą drogą. On jest tam. W ogóle słyszałem, że tu jest jakiś taki staw fajny. Ja mam jakieś wędki, to sobie tu kiedyś przyjadę połowić. O, tu fajne pola. Dacia fajnie bokiem leci. No i jesteśmy. No. No Dacia się fajnie prezentuje, tak to spałem z tyłu na kanapie, ale powiem, że bardzo wygodna jest. No już Dacia jest taka trochę przegnita, więc będę trzeba było kupić nowe auto. Staw, połowa, dobra. Dzięki za oglądanie, to dziękuję też wam za 30 subskrypcji. Teraz chyba ostatnio było 31. Bardzo mi z tego powodu miło. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Cześć, pa!